Na dzierżawionej pod Gdańskiem działce Krzysztof prowadzi poszukiwania bursztynu. Kopalnia, o której marzy, po raz pierwszy w jego życiu zdaje się być bardzo blisko. W końcu wraz z zaprawioną w płukaniu ekipą, bratem Grześkiem, Pawłem, Mietkiem, Zygą i Romkiem znaleźli bursztyn.
Co nie do wiary?
Problemy pojawiły się jednak wraz z Eugeniuszem, właścicielem pola.
Jak?
To przecież to wszystko wyczyścimy.
Czym? Tym niby koparką?
No to będzie trzeba, to weźmiemy większą.
<laughs> Żarty.
No.
Nie, na to się nie godzę. Zabierajcie graty i papa.
No jak umowę mieliśmy, wiedziałeś przecież, jak to będzie wyglądało.
Umowa to umowa, zawsze może być aneks do umowy. Słuchaj, 15 tysięcy musisz dać kaucji. Co, zaporówka? Nie.
Chyba tak. Przyjeżdża właściciel, myślałem, że chciał porozmawiać, a on zaczyna robić awanturę. Mieliśmy wszystko dogadane. Przybił piątkę, teraz przyjeżdża i wyciąga pieniądze. No, taki gość trafił nam się pierwszy raz. Dostaniesz ode mnie piątkę, skończymy te badania.
Mało, Krzysiek. Za 5 tysięcy nie przywróci tego.
Masz, Gienek, to nie jest tak, że ja sobie pojadę stąd i to zostawię, bo wystarczy pójdziesz do jakiegoś urzędu i mnie tutaj za kudły przyprowadzą i każą mi to równać.
Gdzie ja...
Było wszystko uzgodnione, wszystko będzie równane. O stawie wiedział, że będzie zamulany, na bieżąco będzie czyszczony. No.
Słuchaj, jak nie 15 dychę musisz dać na kaucję. Ta kaucję ci oddam, jak zakończycie roboty, kwity złożone i masz ją z powrotem.
Jaką mam pewność, że nie będziesz wymyślał, że tu piaseczku troszkę, tam piaseczku, czegoś, coś.
Nie no, jak mnie znasz trochę, to jest raczej rozsądnym człowiekiem jestem, nie? Ale ja mówię tak, jak to zrobimy, albo się żegnamy i tyle, no. Nie ma.
Dobra, daj nam dzisiaj dokończyć.
Nie, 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 nie.
Jutro przyjadę do ciebie.
Nie, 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 nie jutro.
Nie znam tego człowieka osobiście, ale podobno tam, z tego co mówią ludzie, nie jest taki sympatyczny wcale. No ale to nas nie obchodzi, my to sobie robimy swoje, a on nam przeszkadza tylko i wyłącznie.
Wymyślanie, po prostu wymyślanie, nic więcej.
Bez kaucji za niwelację, przywrócenie jako zabezpieczenia. Nie będziemy rozmawiać. No.
Dobra, Gienek. Dobra, chcesz, skończymy, nie będę się z tobą już kłócił. Jutro cię odwiedzę, usiądziemy, dogadamy wszystko.
No.
I albo w prawo, albo w lewo zrobimy.
No, <laughs> no z Krzyśkiem to się tak ciężko negocjuje, bo to dobry gracz.
7000 dostajesz kaucji.
<laughs> Dychę.
No dychę, no dychę. Dychę na pewno to nie będzie kosztowało wyczyszczenie trochę piasku.
Przemyśl dobrze. Bo chyba warto.
No coś się zaczęło pokazywać, także może być warto.
Coś się zaczęło pokazywać. No, to jest ryzyko.
To jest ryzyko. Tylko to jest kaucja zwrotna.
Postaw się w moim położeniu. Kaucja jest zwrotna. Do jutra.
Do jutra.
Dobrze się dogadaliśmy, bo ja też nie chcę im stawać naprzeciwko.
Normalnie jakby tu bursztynu nie było, poszedłbym stąd nie chciałbym z nim już więcej rozmawiać.
Na działce pod Gdańskiem Krzysztofowi z trudem, ale udało się dojść do porozumienia z właścicielem terenu, na którym prowadzi poszukiwania. Po licznych awariach, brakach personalnych i awanturach o stan pola, Krzysztof postanowił zaprowadzić w tym chaosie porządek. Nowy dzień, nowe otwarcie i nowy członek ekipy.
Siema.
Bartek.
To jest Bartek, chłopaki. Od dzisiaj za Zygmunta robi.
Cześć, Bartek.
Musimy wyczyścić staw, bo właściciel się rzuca o to za bardzo. Trzeba go uspokoić trochę, żeby tutaj przestał przyjeżdżać. Wy w międzyczasie parę węży tam oprawicie, które ciekną.
Dobrze.
Trzeba obciąć końcówki, zarobić na nowe. I potem za jakąś godzinkę, dwie zaczynamy dalej szukać. Następne pole się wytyczy i robimy. Także do roboty.
Dobra.
Krzysztof jak najszybciej chce ruszyć ostro do przodu.
Dzisiaj zaczniemy od czyszczenia stawu, żeby właściciela trochę uspokoić. No ten staw, myślę, że dobra godzinka wystarczy, żeby go wyczyścić. Staw musimy czyścić, bo my wodę w obieg puszczamy i ta woda do stawu wraca z piaskiem, no, który trzeba później wyciągnąć z tego stawu.
Pójdź dalej go naprostuj.
Zygmunt nie przyszedł dzisiaj też, także trzeba nowego człowieka, takiego solidniejszego, bo to będzie się wiecznie powtarzało z nim. Zobaczymy, jak on sobie będzie dawał radę.
Będziemy oprawiać węża, bo cieknie i będziemy musieli te opaski rozciąć i wymienić po prostu.
Opaski dociskowe.
I tak jest, dociskowe, które trzymają, żeby nie puścił wąż. Ty nic, nic, tylko powolutku, wiesz, nie? Z kosem jedź.
Rady Romka i dobre chęci to za mało, gdy pod ręką nie ma odpowiednich narzędzi.
Nie ma 13.
Jak nie ma?
No nie ma.
Dobra.
O nie.
Nie ma trzynastki?
13.
Nie ma. Zostało pewnie ten na miejscu.
To weź żabkę przynieś.
Myśmy to nasadówką robiliśmy, Grzesiek.
To żabkę niech przyniesie. Bez klucza nie damy rady.
Chłopaki, bez klucza nie damy rady, nie?
Nie ma szans.
Szefujący płukaczom Krzysztof rozwiązał tymczasem problem niestawiającego się do pracy Zygi.
To jest Bartek, chłopaki. Od dzisiaj za Zygmunta robi.
Wraz z nowym pracownikiem pojawiły się jednak i nowe problemy.
To weź żabkę przynieś. Bez klucza nie damy rady.
Chłopaki, bez klucza nie damy rady, nie?
W tej brygadzie to jest mój pierwszy dzień. Ale ogólnie dorywczo sobie też tam gdzieś dorabiam w innych zespołach, które poszukują bursztynu. Zawsze są jakieś problemy związane z wydobyciem, z kopaniem czy z poszukiwaniem bursztynu. I najgorsza właśnie praca jest taka na polu, no, że nie ma narzędzi i trzeba to oprawiać i to szybko.
Nie ma faktycznie.
Kręć kombinerami.
Bartek stara się zdobyć posłuch w ekipie. Pomysły jak na razie ma dobre.
Jest, poszło, jest. Jesteśmy w domciu.
No i petarda. Na pewno.
Dobra.
Dobra, skręcajcie, co, ile dacie rady?
W dół kręcisz, w górę odkręcasz.
Tutaj, nie? Żeby tu...
Młotek masz?
Mam. Trzymaj młotek sobie. No weź to obstukaj dookoła.
Świeżak jest pierwszy dzień, już się rządzi. No, podoba mi się to. Będą z niego ludzie.
Celem ekipy jednak nie jest naprawa węży, ale płukanie bursztynu.
Dobra, chodź go sprawdzimy na sucho, czy on w ogóle się dokręci. Dobra, jest gitara.
Pięknie, nie?
Tak.
A szef w ekipie może być tylko jeden.
Trochę za wolno chyba, co? Gdzie z tą tyczką idziesz? Na koniec tam idź. Na koniec?
No przecież na końcu robimy, co ty robisz?
Łap też, a nie stoisz i się patrzysz. Gdzie jest jeszcze jeden wąż? No to dawaj tego węża tu. Raz, raz, raz. Zostaw to, po co to ciągniesz? Przynieś następnego węża. No, czas leci. Dużo straciliśmy na czyszczeniu tego stawu. A chłopaki się obijają trochę. Trzeba trochę im dokręcić śrubę.
A do tego akurat Krzysztofowi narzędzi nie brakuje.
Przerzuć mi, ja wezmę tego, odbiorę ci węża tego.
Jeszcze jeden wąż potrzebny, dawaj. Jeszcze jeden, oprócz tego jeszcze jeden. Nikt nie mówi, że będzie lekko. Pompa już od godziny powinna chodzić.
Podobnie jak morskie pływy nocą na plaży, tak i szczęście raz przybliża, a raz oddala Krzysztofa od spełnienia marzeń o znalezieniu bursztynu. Żadnej chwili nie chce i już nie może zmarnować. Robota nabiera tempa, a ekipa dostaje porządnie w kość.
Pompa już od godziny powinna chodzić.
No nieźle, nie? Pogoda dopisuje. Deszcz nie pada. Mrozów nie ma. No bursztyn. Bursztyn mnie to zaraził mnie mój tata tym bursztynem cały. Kiedyś kopał, zbierał. Mój ojciec obrabia, też szlifuje. No i taki dodatkowy zarobek. Największy kawałek, jaki trafiłem, to miał 167 gram, jeżeli dobrze trafiłem, żeby nie skłamać. 2,5 tysiąca.
Nadzieja jest matką głupich, no ale no po to przyjechaliśmy, żeby coś dzisiaj w końcu wykopać, nie? Kolor wczorajszej ziemi pokazywał, że tutaj powinno coś być. Może jeżeli tu się nie udało, to paręnaście metrów obok może coś się znajdzie.
Grzesiek, idź, idź już pompę odpal, niech się grzeje. Na wolnych obrotach.
Wolne obroty pompy nie oznaczają, że reszta może równie powoli pracować. Dla Krzysztofa każda bezczynna minuta to przepływające koło nosa pieniądze.
Długo jeszcze?
No jeszcze z dwa wiadra. Jak mi pomożesz, trochę szybciej będzie.
Pompę trzeba zalać, musi być przy wirnikach woda, żeby pociągnęła wodę ze stawu. Jeżeli tu będzie powietrze, to powietrze nie spręży się tak, żeby wodę pociągnąć.
Sprężają się wszyscy. W wyprowadzonych na powierzchni rowach odwadniających ustawiane są kaszorki, na których oczkach powinny zatrzymywać się wszystkie większe bryłki bursztynu wypłukane z otworu. Nie oznacza to jednak, że cały proces przebiega automatycznie.
Pomagaj mu z tą gumą, podciągaj mu, jak potrzebuje.
Kręcisz mi tą i podaj mu węża. A jest Grzesiek. Dobra, Grzesiek, podciągnij węża mu.
Troszkę tu tak mi wysuń. Ja sobie będę już go, wiesz, bo ta trawa mi przeszkadza.
Na razie same kamyki, muszelki.
Żwirek się, nie?
Żwirek się pokazuje też, no.
Potrzebna mi jeszcze rurka.
Oj, wąż jeszcze.
Kto zapomniał rurki? Bartek, idź po rurkę, nie? Potrzebuję jedną rurkę jeszcze.
Jak tutaj nie ma, to koło budy musi być.
Tylko weź najprostszą.
Im się zdarza i zapominać, i nieraz zgubią coś, potem ja koparką coś przejadę i do wyrzucenia sprzęt.
Jak tam, Mieciu?
Nic. Sama glina, żwirek, kamyczki.
Dawaj, dawaj, raz, raz, kręcaj już. Dawaj, dawaj, kręć. Raz, raz. Co żeś przyniósł, ośle?
No ty, macie taki sprzęt, co ja poradzę. Kurwa, bo robimy, albo wie.
Bartek sprawdza się, no trochę podskakuje, ale go da się wytemperować, także kwestia czasu będzie jak w zegarku.
A, jeszcze idzie?
A?
Grzesiek, pomóż. Pomóż się.
Ciśnienie wody jest tak duże, że trudno w pojedynkę przełożyć wąż.
E? No niestety w tym otworze nie ma
To jeszcze trochę. Dobra.
koloru zielonego.
Zielony kolor wskazywałby na bursztynonośne osady.
Ani patyka, ani sieczki, nic.
Kolorku też.
Dobra, wychodzimy stąd.
Tak?
Wykręcaj, po kolei wykręcaj. I staraj się tymi rękawicami na boki taki. No ty!
Aha, już.
No bo wiesz, co za zamułę jest, nie?
Tak. Dobrze. Dobra, idziemy, tak?
Ty, stój.
No.
Nie rób diabła.
Diabeł powstaje, gdy skręcony wąż owinie się wokół tyczki i zablokuje ją w otworze. Doświadczone chłopaki potrafią unikać takiej sytuacji.
Dawno nie robiłem przy gumie. Nie pchaj mnie.
Ja?
No.
Chodź ten.
Do ekipy płukaczy nikt nie wchodzi cały na biało, ale od razu w błocie.
Dobra.
No nie zapowiada się to dobrze. No ten kolor zielony już powinien być. Prawdopodobnie będzie tak samo jak w tamtym otworze. Coś się pali.
Coś się pali.
Ze wszystkich żywiołów jeszcze tylko ogień nie dał Krzysztofowi w kość.